Siemano, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj drugi odcinek z Ligi Narodów, Narodów Ligi. I gramy dzisiaj z Rumunią oraz y, chyba z Northern Ireland, ale nie wiem, może ze Słowenią. No i co, chyba nie ma co tutaj gadać. W poprzednim odcinku zremisowaliśmy dwa razy. Dwa razy kręciliśmy kołem niedobrego, gdyż nie, sprawdzi, nie spełniliśmy żadnego challenge'u. I spadły overale dla każdego z naszych piłkarzy, którzy zostali wylosowani. I mi się to bardzo, ale to bardzo nie podoba. Więc trzeba rozpierdolić. Kasper Urbański, Mike Nawrocki, Jarek Gąsiorowski, Dawid Kownacki, Bogusz tu. O, gra bardzo słaba forma, więc bułeczka. Kapitan będzie Moder. Dobra, no i lecimy takim składzikiem. Szybko tutaj poustawiane, prawda? Ja teraz mam takie nastawienie, że idę ich po prostu rozpierdolić. Ale oczywiście gramy sobie w czerwonych strojach, bo czemu by nie? Lecym, lecym! A! Nie, jeszcze nie lecym. Najpierw oczywiście trzeba challenge wylosować. Jakiś challenge. Challenge, czyli wyzwanie. O, wygrałem z różnicą trzech bramek. O kurwa, no to dzięki. Ty, te challenge się zrobiły naprawdę... No. <laughs> No. Się zrobiły, się zrobiły naprawdę. Naprawdę się zrobiły, no. No powiem tak, trzema golami wątpię, <laughs> że dam radę wygrać z nimi, ale chcę chociaż wygrać, tak? Żeby może pokręcić sobie tym kołem upgrade'u. O, właśnie, właśnie, właśnie! Nie, nie trafiło to do mnie. Ja już myślałem przez chwilę, że do mnie trafiło, że strzelę z połowy i Segola strzelę takiego ładnego z połowy, a tutaj jednak nie. Dobra, jesteśmy na Arena National, czyli prawdopodobnie, no, na, na sto procent jest to jakiś stadion w Rumunii, nie wiem. Patrz, patrz jak grają, patrz jak grają! Już Benedyczak! Strzelaj! O kurde, widzicie? Dobra, to już jest, to jest ten mental. Mental wygranego. Benedyczak, główka, brama! To był Kownacki. <laughs> O, bułka, dobra. Czasami mnie wkurza to, że ja nie mogę tak niestety wchodzić przed zawodnika. Przecież nie wiem, czy to jest jakiś... Nie wiem, czy to się jakoś robi. W sensie, nie wiem, mam klikać coś, czy, czy coś. Dobra, Kuba Moder, Kuba Moder, Kuba Moderowski, Kuba Moder, e, moderowany, moderowany moder, moderowany... No! No i widzicie, ja nie mogę nawet podejść, nie mogę sobie na spokojnie podejść, bo chłop mi wbija, kurwa, z bara trzysta kra, kilogramów ma chłop, kurde, zjadł e, trzy Big Maci i myśli, ło, ale go rozpierdolę i po prostu mnie rozpierdala, no i co ja mam zrobić w takiej sytuacji? O, świetne podanie, nie myślałem w ogóle o tym podaniu, dlatego... O, najgolaso. Nie wiem, po co on to robił, ale w sumie nie wiem, po co ja robię dużo rzeczy. Uff! <laughs> Kurwa, no nie, nie, wypier, wypier, no serio ci mówię, wypier, po prostu, po prostu, po prostu wypier, po prostu wypier e, papier, prawda? E, tak, dokładnie. E, Jarek Gąsiorowski teraz leci, Gąsior, Gąsior, Gąska, e, Gęś, e, Mm, ptak, ptak na fermie. Yy, tak, coś tam. Twoja stara. Nie! <laughs> Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Dobra, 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 spokojnie, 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 ależ, ależ spokojnie, po prostu, po prostu bądź spokojny! Po prostu bądź spokojny! Kownacki gol! Mamy jeden do zera! Jest! W końcu, w końcu! Dobra, mamy to łatwo. Mm, czekajcie. E, jak, jak Kownacki ma na imię? M jak Kownaś? Nie wiem. Nie, czekajcie, L jak Robercik, K jak... A, dobra, to M jak Kownaś lepiej brzmi. Ale dobra, udało się, zobacz tutaj Benny, ten Ameju tutaj do Piotrowskiego. Piotrowski, jakie przeszywające podanko, no i Kownacki, pierwsza bramka. No, Kownacki ostatnio strzelił bramkę w dwa tysiące osiemnastym, albo nawet w dwa tysiące siedemnastym, nie pamiętam, ale coś tego typu, czyli po, powiedzmy, że w dwa tysiące siedemnastym, czyli po trzech i sześciu, po dziewięciu latach <laughs> wraca do kadry i strzela gola. Czaisz to? To jest pojebane. <laughs> Ale dobra, mamy jeden zero, widzicie? W końcu, w końcu, mówiłem, że będzie jakaś bramka. Dobra, Ameju, dobrze! Wy... O kurde, wykaraskał tą piłkę. I teraz zapierdzielaj. O kurde, chłop się poślizgnął. Chłop się poślizgnął, oni nie wiedzą, co się dzieje. Ko... Ja pierdzielę. Co ja, co ja właśnie zrobiłem? Ja jestem po prostu rozwalony. <laughs> Dlaczego ja to zrobiłem? Ej, pies, nie szczekaj. Psy szczekają, karawana jedzie dalej. Okej. Okej. O! Tu! No. O. Benedyczak jest! Dwa do zera, dwa do zera, jeszcze trzecia bramka i mamy challenge wykonany, więc może nam się to uda. Chociaż wątpię, że trzecią bramkę jeszcze strzelę, ale mamy dwie bramki, proszę państwa, świetne to było naprawdę rozegranie. Nie wiem, nie wiem co tutaj zrobił obrońca, bo te podanie było tak gówniane, tak leciało z powol... A, no w sumie ciężko się było już mu cofnąć, bo leciał już do przodu. I teraz już lecimy po trzecią bramkę. Piotrowski leci. Zobacz, co on robi, zobacz, co on pędzi, zobacz, co on e, bimber pędzi, kurde, w piwnicy. Ciachy, machy, i strzał i golen. Nie ma gola. Zobacz, Urbański, jakieś podanie. Ej, ten Kownacki jest wykurwisty. Zobacz na niego! Zobacz! Aj, gdyby ten ziomek się nie pojawił, był, bo byłoby by trzy do zera już, no nie. Ej, czy możecie nie zasłaniać? Ale dwa do zera wygrywamy po bramkach Kownackiego, Benedyczaka. No dominujemy tutaj Rumunów, Cyganów yy, sprzedających dywany na bazarze. Świetnie. Wbił kiedyś wam cygan? W sensie zapukał wam kiedyś do drzwi? Kiedyś było więcej, ogólnie teraz już nie ma cyganów, nie? Ale wydaje mi się, jak w dzieciństwie, kurde, dalej jestem dzieckiem, ale że w dzieciństwie takim dzieciństwowym Było, było tak, że w, w lato przychodzili cygani i sprzedawali dywany. <laughs> Ale wiadomo, nikt nie wpuszczał tych cyganów, no bo oni kradną. No i to wiadomo, to było wiadome od pokoleń, że cygani kradną. No i pewnie też teraz też mnie okradną z wyniku. Tak przy, przynajmniej obstawiam, że pewnie zrobią mi Mołdawię. Ale mam nadzieję, że nie. Oczywiście chciałbym, chciałbym, żeby zrobili mi Mołdawii, tylko tak mówię, że prawdopodobnie tak zrobią, bo oni w okradaniu są najlepsi, tym bardziej w okradaniu wyników, ale zaraz, zaraz to zobaczymy. Rumunia, prawda, ma taką flagę jak Mołdawia, tylko że po prostu Mołdawia ma, kurczę, taki, taki znaczek na środku. No i wiecie, i to jest, to wszystko się łączy dość ze sobą. Oj, dużo wolnego miejsca, Mejo biegnij. Dobra, rozpędzamy się. Tutaj Benedyczak, Benedyczak, Benedyczak! trzy do zera, trzy do zera, Benedyczok. Jej, Benedyczopek. Wow, ale tancujemy sobie. Tańce, wygibańce. Mamy trzy do zera, Polska, widzicie? Nie no, tak szczerze, taka Liga Narodów, gdzie byśmy zremisowali z Północną Irlandią, zremisowali ze Słowenią, ale później wygrali trzy do zera z Rumunią? Ja bym to przyjął. To nawet wcale nie były takie złe mecze, wiecie o co chodzi. Ale dobra, mamy to ładnie. Kurczę, nie wiem, ta Rumunia jakoś tak się rozkłada nogi normalnie i da się wszystko wepchnąć, ale, <laughs> ale mamy, ważne, że mamy trzy do zera i może faktycznie ten challenge będzie udany. Uch! Dobra. <laughs> Teraz nie mogę sobie dać się stracić bramki, bo jak stracę bramkę, to mój challenge oczywiście się nie liczy. Dobra. Takie ucho, ale przyjęcie, widzieliście to? To się nazywa przyjęcie Sigma, czy coś. Ale wow! <laughs> Ale akcja Kownacki jeszcze tam, ty widziałeś normalnie, jaki kurde akcjonen, ja piry. Tutaj cash, ciach, wypuszczonko, bum, podanko i z główki, ciach, ze szczupaczka. Ledwo bronił. O! O! Ha! Mam cię! Dobra, wywalaj, ziomek. <laughs> Zaraz, zaraz robimy zmiany. Ale chwila, momencik! Uuu, dobra, dobra, dobra. Strzelaj! Uuu, cztery, cztery, zero, cztery, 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 zero. cztery, cztery, zero, cztery, cztery, zero, bum, bum, bum. Ale Kownacki, dwie brameczki, no to jest po prostu mistrz, to jest po prostu mistrz. Ej, Kownackim się zajebiście gra, tak szczerze, tak szczerze mówiąc, Kownacki to jest po prostu zajebiście, zajebiste ma wszystkie, wiecie, fizyczne i tak dalej. Super się nim gra. Tutaj strzela takiego, no, gola, takiego gola po prostu. Ale mamy cztery do zera. Dziwne, dziwne, bo to jest legendarne, dalej przypominam to. Nie wiem, ale Karol Świderski za Benedyczaka se wchodzi. E, Kamiński na le... Tak, tak, pewnie, pewnie. Kamiński wchodzi tu sobie. Albo dobra, Skóraś niech wejdzie w sumie. Kamiński na prawą, chyba że mogą inaczej. Dobra, to zróbmy inaczej. Kiwior na lewą. I Bogusz do środka niech sobie... Um. Kurde, dobra, nie zmieniamy. Tę ostatnią zmianę co zostawimy. Może na jakąś, nie wiem, kontuzję. Czy coś ten teges, śmeges.
Dobra, Karolus Świderus. Nie, no oni już mu to, mi to zostawiają. O kurwa. Ej, dobra, bo to jest coś, coś mi tu nie gra, w chuj. <laughs> Coś mi tu kurwa nie gra. Oni się, oni coś tutaj, coś tutaj, em, jakiś szwindel wyczuwam. Bo, <laughs> o Jezu, już moder. Spokojnie, pięć do zera to jest legendarny. To jest poziom legendarny. I w tym meczu ze Słowenią albo z Irlandią Północną było zero do zera. A teraz wygrałem, wygrywam pięć do zera z Rumunią, która wygrała wcześniej dwa mecze. No, czysto teoretycznie mogłoby się coś takiego stać. W sensie i raz na jakiś czas taki wynik może się zdarzyć. Tylko żeby nie zdarzał się bardzo często, nie? I tyle po prostu. Ale raczej wątpię, że będzie się zdarzał bardzo często. No nie wierzę w to, że nagle... O, dwa mecze z remisu... O, bułka! Dwa mecze zremisowałem i nagle wszystko będę wygrywał po pięć do zera. No raczej wątpię. No coś tam próbują, coś tam kminią. Coś tam, coś tam! I coś tam nie wychodzi też. Ajajaj, o! A, ne, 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 a, ne, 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 taki, a, a, mm, a, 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 przypadkowy gol. <laughs> sześć do zera. Nie, ale szczerze mam nadzieję, że tak nie będzie każdy mecz. Widzicie, ale kurde, no i to mi się nie podoba, no w jedną skrajność, w drugą, no co to ma znaczyć? zero do zera, nagle sześć do zera, no. Dobra, no powiedzmy, że takie, no, takie mecze się zdarzają czasami, że jak po prostu dwie drużyny podobne po prostu się rozpierdolą, w sensie jedna drugą. I tak czasami po prostu jest, no ale nie wiem, mam nadzieję, że to się nie będzie utrzymywało, że teraz nagle wszystkie mecze do końca wygram siedem do zera. O, sześć jeden? Nie. <laughs> Podziękujemy tego, temu panu, podziękujemy sześć jeden. O, jednak nie podziękujemy. BOOM! Jasna chata, dzięki, bo dzięki Bolek. No i gol. Co? I gola nie ma oczywiście. sześć do zera. Czy Benedyczak hat-tricka strzelił, czy, czy mi się zdawało? Nie, Benedyczak dwa gole, tak samo jak Kownacki. sześć do zera sobie wygraliśmy, plasujemy się na drugie miejsce dalej. Widzicie, mimo tego, że sześć do zera wygraliśmy. Bo Rumunia wygrała dwa mecze, my tylko jeden. A teraz... Aha, no i właśnie. Tutaj lecimy i losujemy oczywiście dwa upgrade'y, bo i wykonaliśmy challenge i wygraliśmy mecz, także aha, to nie to. <laughs> To nie to koło. Mm, no, Majecki, no nie do końca bym chciał go, ale dobra, niech będzie. Dostanie plus trzy, także osiemdziesiąt dwa. Eee, Majecki będzie naszym najlepszym bramkarzem, jeżeli nie, nie dostanie jakiegoś downgrade'a na eliminację, także bardzo ciekawe. Następnie drugiego, no do, nie, no Walukiewicz, no dobra, Walukiewicz spoko. Walukiewicz ma siedemdziesiąt sześć, a będzie miał siedemdziesiąt dziewięć overalla, także Spoko, spoko. Będzie lepszy od Bednarka i Nawrockiego, więc na pewno go powołamy zamiast Nawrockiego. Tak, to było strzel gola z przewrotki, ale ja to przez przypadek zakręciłem. To nie jest wcale tak, że muszę to teraz robić. No nie, no dajcie mi omiń trikiem, no. <laughs> Jezu. Strzel gola z główki. Ble, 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 zełba. Dobra, wychodzimy tą formacją, jak dobrze idzie, to lecimy. Tylko weźmiemy sobie, o, taką o, formację, ciach. Taką mocną, mega mocną formację tak zwana. Mike, o tak. Dobra, Bednarek jeszcze nie grał w Lidze Narodów, niech se zagra. Tu Kamyk. Dobra, i Kownacki jeszcze na atak sobie wejdzie zamiast Benedyczaka, bo Benedyczak słaba forma. I lecimy z tym koksem. No dobrze, ostatni mecz. Ostatni mecz dzisiejszego odcinka. Gramy po prostu. Lecimy z tym koksem. Musimy strzelić z główki. No i wygrać oczywiście. Zobaczymy. Zobaczymy, czy to się będzie powtarzało, że wygrałem sobie sześć do zera i teraz będę wygrywał sześć do zera cały czas. Jak tak, no to trochę nie Sigma, nie? Trochę nie Sigma. Wow! Ja pierdzielę. <laughs> Chłop prawie taki wylew zarąbał jak Karius, ty normalnie obronił tą piłkę, ale ta piłka mu wleciała prawie do bramki. Nie wleciałaby i tak, ale prawie. Nawet jakby nie wybił. BUM! No i Cash już jest gol. Dobra, oni coś, coś mi... Szwindel jakiś, szwindel. Mateusz, gotówka. I w ogóle nie spodziewałem się, że to będzie gol. To chyba w ogóle siata była. Kasz siatę założył dla bramkarza tutaj. No w ogóle się nie spodziewałem, że to będzie gol. Nie, nie, obok, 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 ale po ziemi taka fajna brameczka. Trudna do obronienia, no bo jednak po ziemi. Ale nie wiem, czy ja się po prostu rozkręciłem, czy to jakiś szwindel zaszedł, że po prostu druga część, nie wiem, może lepiej mi idzie. Ale mam nadzieję, że po prostu nie będzie wyników po siedem do zera. Strzelaj! Uuu, brona! Ładna akcja. Nie no, prześlizgujemy się między nimi jak takie wążki. Ej, no co? No jaki faul? Okej, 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 akcjonen, akcjonen. Ciachen do Amejoła i Amejo! Nie chciałem wbiegać, chciałem od razu pierdolnąć. Ale Amejo stwierdził, że nie posłucha się mnie i zdecyduje sam. No i sobie pobiegnie i straci piłkę. I dzięki. Ojej, ty! Ty nie masz chyba challenge'u omin, omin trikiem, co? Proszę stąd wyjść. Chłop, co mnie chciał normalnie, tak, o nie. Dobra, cash, świetne, nie, to Kownacki, sorry, co ja mówię, jaki cash? Świetne odebranko, no ale zabranko później. O, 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 zbudujmy to, co? Haha, jajco, no i git, <laughs> tak. Karbownik oczywiście, nie kiwer, kiwera tutaj nie ma, ale karbownik oczywiście broni to. Ale już tutaj akcja, pierwsza akcja niebezpieczna naprawdę Północnej Irlandii się chyba rozkręcili ziomi. Zio, ziomi? Ziomy? Aaaa!
Leluja! O kurde, ksiądz się buja na huśtawce w siwej czapce, ale dziwne, że tu jeszcze w tej Lidze Narodów nie było wlewów, bo mógł się już tak z cztery razy mógł się zdarzyć i po mojej stronie, i po przeciwnika jakiś wylew, ale się nie zdarzył. Jakby, no okej, fajnie, ja wolę tak jak nie ma wylewów. Mogę to nawet przecierpieć, że u nich nie ma, jak u mnie też nie ma <laughs> wylewu. Ja pierdzielę, ale to była normalnie, nie, Polska Prime. Polska Prime to była przez chwilę. Przez chwilę widzieliśmy ten błysk. O, dobra, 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 dobra. I strzelaj! Nie! Nie mógł, nie mógł tego złapać. Dalej mamy piłkę, dalej mamy piłkę, dalej skorzy- skorzystamy z tego, że mamy piłkę. Podanie tutaj do... Ej, kurde, bo ja muszę strzelić głową, nie? Eee... No, no ej, no przed chwilą przecież mnie, kurde, przepchnął taki. I co? A teraz Zieliński go lekko, kurde, dotknął, a ten się położył. Patrz na to, jak poleciał, ty, na cztery metry. Zielu jak, kurde, Pudzian. Pudzian normalnie go trzasnął, ty, i leci chłop. <laughs> Oni chcieli taką ładną akcję zrobić, nawet im to wychodziło do pewnego momentu, aż nie odbiła im się piłka od nogi. <laughs> No to było śmieszne. W sumie. A ty! Dobra, będzie dośrodkowanie. Chuj, próbujemy. O! Prawie! Chyba spalony. Nie ma spalonego. Aj, szczupaczek. Tam! I głowa! Wow, centrostrzał! Ej, no co jest? To był centrostrzał, to nie było podanie. Czemu tutaj mi dał spalonego? <laughs> Pierwszy centrostrzał, jaki wyszedł mi w tej grze chyba. <laughs> No tak, polska krew, ale polska krew to też zmiany. Więc Świder wchodzi, wchodzi Zalewski, wchodzi Modeł, albo nie, Piotrowski, ale wchodzi też Moder. Zróbmy coś takiego. E, o właśnie, żeby Moder, albo nie, żeby... O, Piotrowski był trochę wyżej. No i jeszcze Jarek. Albo Kiwior na prawą, albo lewą. Na lewą Kiwior leci i dobra. I G. Oj, Amejo, Amejo, Amejo. Amejo do piątka! Ej, to było podanie! Co jest? Złapał normalnie? Mhm. Dobra, wszyscy się rozpędzają. <laughs> O! O! No! No bierz to! No nie, nie bierz to. Dobra, wiecie co? No tutaj nie będziesz siedem do zera na pewno. <laughs> Więc faktycznie to chyba po prostu raz się zdarza tak, że możesz se strzelić siedem bramek. Lecisz Jakub, lecisz Jakub, lecisz Jakub, lecisz Jakub do Amejoła, nie! Amejo już A, zero sił, zero mocy, zero, zero prędkości, ale spalony jeszcze został. Jeszcze bardziej niż był. Ja cię kręcę, to już na wióry. Już nie na węgiel, tylko na wióry spalony. Okej. A Mejo, no nie, no takim przyjęciem to sobie możesz kota pogłaskać, no kurde. Dobra, jeden do zera wygrywamy. Ważne jest to, z gola, z główki nie strzeliliśmy, ale wygrywamy, wygrywamy, to jest najważniejsze. Mamy te jeden do zera, z Rumunią sobie postrzeliliśmy, także teraz nie musieliśmy wcale dużo strzelać, ale był gol. Jeden był gol, więc fajnie, ale mamy i tak downgrade'a i upgrade'a, dlatego że nie wykonaliśmy challenge'a, ale jesteśmy na pierwszym miejscu. W ogóle zobaczmy na razie, jak te grupy po trzech spotk- po czterech spotkaniach wygląda, wyglądają. Okej, no dobra, no dobra, zostawię to bez komentarza. Okej, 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 dobra. Dziwne, dziwne, dziwnie to wygląda. Ale co, koniec, koniec odcinka, ale zanim koniec odcinka, no to jeszcze przeglądarkę włączamy tutaj, bo musimy oczywiście zakręcić kołem overalli. Dwa downgrade'y i dwa upgrade'y. Zaczniemy sobie od downgrade'ów. Dlaczego downgrade, upgrade, down, downgrade'y? Dlatego, że nie wykonałem challenge'u, a upgrade'y dlatego, że wygrałem, bo jestem zajebisty, wiadomo. Ale downgrade'a dostaje Stolarczyk, więc dobrze. Stolarczyk już raczej nie zagra w reprezentacji, chociaż myślę, że kiedyś może i zagra, ale teraz będzie miał sześćdziesiąt dziewięć overalla, więc no fajna liczba, ale, ale raczej nie zagra. Drugi... Mm, świdr, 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 nie! <laughs> Kurwa. To jest Kownacki, który będzie miał siedemdziesiąt dwa overalla, czyli wrac. A nie, siedemdziesiąt trzy, sorry, bo tu minus dwa się robi. Dobra, dobra, stop, stop, stop. Stolarczyk będzie miał siedemdziesiąt, siedemdziesiąt będzie miał, nie sześćdziesiąt dziewięć. Kownacki będzie miał siedemdziesiąt trzy. A teraz upgrade'y, teraz upgrade'y. A Mayo dostaje upgrade'a plus jeden, bo ma osiemdziesiąt overalla, więc jak masz osiemdziesiąt overalla, to wtedy dajesz C plus jeden, czyli będzie miał osiemdziesiąt jeden. Oczywiście, jeżeli nic się nie zmieni. Oraz upgrade'a jeszcze dostaje... Tak, Bogusz! Jest! Bogusz! siedemdziesiąt sześć będzie miał. Uuu. Sigma, Sigma, dobra. Tak to się właśnie robi, tak się właśnie gra w tą grę. Dobra, więc co? Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Bardzo dziwny, bo wygraliśmy z Rumunią sześć do zera, z Irlandią se jeden do zera trzasnęliśmy. Nie wiem, nie wiem na czym to polega, ale jakoś tak wyszło. E, mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę, zostawcie suba, zostawcie komentarz, zostawcie wszystko, co tam chcecie. E, ja was żegnam, miłego dzionka i czy tam wieczoru, czy tam nocy, jak kiedyś to, to oglądacie, to sobie, wiecie, to sam se miłego. No i no.